Funkcje. Wykonywanie skomplikowanych operacji na danych za pomocą wbudowanych funkcji jest bardzo wygodną i szybką metodą automatyzacji obliczeń w Excelu. W takich przypadkach korzystanie z funkcji jest dużo mniej pracochłonne niż budowanie skomplikowanych formuł. Warto więc skorzystać z zestawu gotowych funkcji oferowanych przez program Excel. Funkcja jest to złożona, gotowa do użytku formuła. Na przykład zamiast żmudnie sumować komórki od B1 do B15, można zastosować funkcję. W tym przypadku będzie to funkcja o nazwie suma. Po otwarciu nawiasu ustalamy zakres, czyli które komórki mają zostać sumowane. Kliknę tutaj w pierwszą komórkę B1, wprowadzę dwukropek i kliknę teraz ostatnią komórkę tego zakresu, czyli B15. Oznacza to, że komórki od B1 do B15 zostaną sumowane. Naciskam klawisz Enter. Każda z funkcji jest zbudowana z następujących elementów. Znaku równości, który sygnalizuje wprowadzenie formuły, także funkcji, nazwy funkcji, np. suma, min, max. Funkcja ta będzie wskazywała, jaka operacja zostanie wykonana, a także listy argumentów. Są to wartościowe liczby lub adresy komórek ujęte w nawiasy. Aby wprowadzić wybraną funkcję do arkusza kalkulacyjnego, musimy najpierw aktywować komórkę, a następnie wywołać funkcję poprzez kreatora funkcji lub dla bardziej zaawansowanych użytkowników wpisać ją ręcznie. Kreatora funkcji możemy wywołać na kilka sposobów. Pierwszy z nich to bezpośrednio z karty formuły grupy Biblioteka Funkcji należy wskazać kursorem myszy i kliknąć przycisk o nazwie Wstaw funkcję. Kolejnym sposobem będzie wskazanie kursorem myszy i kliknięcie w przycisk o nazwie Wstaw funkcję, który znajduje się przy pasku formuły.
Wszystkie funkcje są pogrupowane tematycznie na kategorie. Kategorie te są widoczne w górnej liście okna zatytułowanej Kategoria funkcji. Po wybraniu określonej kategorii pokażą nam się dostępne funkcje w ramach danej kategorii. Aby funkcję wstawić do arkusza, należy wskazać ją na liście, następnie kliknąć w przycisk OK. Po wykonaniu tej operacji pojawi się dalsze okno kreatora funkcji. I na końcu klikamy w przycisk OK. Operatory porównania stosuje się przy większości funkcji dostępnych w Excelu. Kiedy porównujemy dwie wartości za pomocą operatora, wynikiem jest prawda lub fałsz. Następnie w zależności jakiego wyniku wykonywane są działania funkcji.